Co ma najwięcej cukru? Cola, Monster czy sok pomarańczowy? Najpierw Coca-Cola, czyli jak ja ją nazywam, syf z cukrem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 i jeszcze troszkę. Pół litra coli to prawie 11 łyżeczek cukru. To więcej niż w takiej czekoladzie Milka Oreo, a ludzie wciąż to piją. A teraz coś dla fanów energetyków. Myślisz, że doda ci skrzydeł? Możliwe, ale doda ci czegoś jeszcze. Cukru. Półlitrowy Monster. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. To nie ma końca. 9, 10, 11. 11. Przerażające 55 gramów cukru w takiej puszce. A taki cukier w płynie jest najgorszy, bo w chwilę pochłaniamy jego ogromne ilości. A teraz coś, co dla wielu osób jest zdrowszą opcją. Sok pomarańczowy. Zobaczymy, czy ma mniej cukru. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9, 10 i jeszcze troszkę. Litr takiego soku to ponad 100 gramów cukru, pół litra 50 gramów. Czyli niemalże tyle samo, co w Coca-Coli. Najwięcej cukru jest w energetyku, a najmniej w soku pomarańczowym.